Droga widownia. <clears throat> Jedna i druga. E, dzięki Wiola bardzo e, za zaproszenie. E, tyle. E, e, bardzo miło. Jestem Jasiek. E, grzeczny, niegrzeczny, nie wiem, e, e, ale dużo wspomnień mam w głowie. Jak myślę sobie właśnie Karol Modzelewski, prawda? I Jasiek Borkowski, to przypomina mi się film How High. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał, wyjebany troszeczkę mam. Fajnie, że podniosłeś rękę, ale... Tam dwóch głównych bohaterów, dwóch bardzo znanych raperów połączyły braki i posiadanie zarazem. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jeden to Redman, drugi Method Man. Jeden nie miał marihuany i miał bibułki, drugi odwrotnie. Nie miał bibułek, a miał marihuany. U nas było z Karolem bardzo podobnie, <laughs> bo jak się z nim przywitałem, to powiedziałem, że nie mam hajsu, <laughs> a Karol powiedział, że nie ma ojca. Lepszej puenty chyba nie będzie. No nic. E, Mateusz, Mateusz J, e, tam siedzi ten ziomek. Bo jakbyś mógł wstać, bo jesteś takim kurwa no-name'em, mordo. Nie, żartuję. Jesteś bardzo kochany człowiek, to dzięki niemu tutaj jesteśmy. To on zorganizował roast na Klub sto siedem, który i tak działa. <laughs> Co wiem o Mateuszu? Mateusz urodził się trzynastego maja w piątek. Co ciekawe, to pierwszy przypadek w historii, gdzie dzień miał większego pecha niż człowiek. Filip Puzyr, znacie czy nie znacie, to jest judoka i improwizator. Potem zaczął się zajmować stand-upem, ale judoka i improwizator. Dlaczego to jest tak od siebie zależne? Gdyby nie judo, nie improwizowałby. Już mówię, cytując Filipa z jego biografii, cytuję. Trenowałem judo od siódmego roku życia. W wieku ośmiu lat mój trener wykorzystał mnie seksualnie. Sala do treningu była zamknięta, klucze zgubił, musiał improwizować. Tak połknąłem bakcyla. Mieszko Minkiewicz, e, e, bardzo wyjątkowy naprawdę, tylko trzysta tysięcy osób na świecie mieszka w Białymstoku. E, Mieszko, Mieszko w wieku dwunastu lat wygrał konkurs na sobowtóra Harry'ego Pottera. E, musiał obciągnąć sobowtórowi Dumbledora. Co ciekawe, co ciekawe, Mieszko był tylko jednym kandydatem. Wiolka Walaszczyk, wielkie brawa, Wiolka Walaszczyk. Wiola, nasza kochana Wiola.
Ale to jest numer z tej Wiolki, ale to jest numer z tej Wiolki. E, e, <laughs> Wiolka Walaszczyk, nasza kochana. Ona, o, słuchajcie, ona bardzo kocha osoby starsze, niepełnosprawne i zwierzęta, e, dlatego nasza ekipa dzisiejsza wygląda jak wygląda. Jeszcze raz dziękujemy, Wiola, bardzo dziękujemy. E, Wiola, uwaga, kocha też owady, oprócz pszczół, bo kiedyś ją pogryzły, co świadczy, że jest zwykłą chorągiewą, bo co się stanie, jak pogryzą cię niepełnosprawni? Dziękuję. A to, nie wiem, tak robię, robię cieszynkę, a wy klaszczecie. To jest takie słodkie. E, kocha też tańczyć. Widać, że odganianie się od pszczół bardzo jej pomogło. E, jej ulubionym stylem jest R and B. E, muszę tutaj sprostować. Wiole pogryzły osy, ale ten żart wtedy nie miałby kurwa sensu.
Piotrek używa w ogóle pseudonimu scenicznego Splin, bo wszyscy na niego spluwamy. Przyjął. I to jest przerobiona jego ksywka z podstawówki, bo on kiedyś się nazywał Piotr Dżin, bo wystarczyło mu wyjebać w lampę i spełniał wszystkie twoje życzenia. Nie? Że... No teraz zaczepię o Karola, nasz prowadzący. Karol to jest, Karol to jest człowiek, który został paździerzem. Nie? To jest... Wiecie, w ogóle Karol, nie wiecie o tym, tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale on jest strasznie stary. Wiecie, Karol jest tak stary, że on nawet ma spisany testament. On zostawił po sobie spadek formy. Um... Michałowi zawsze prawo imponowało, bo Atena jako symbol prawa trzyma wagę. To coś, czego Michał nigdy w stanie nie był osiągnąć. Jest, e... Michał na swoich występach, to można zobaczyć w internecie, on bardzo często gada z publicznością na swoich występach, bo nie ma kolegów. Um... Jasiek to jest dziwny gość, wiecie, bo on jak zwykle jest w swoim przebraniu dresa, a on nie lubi gadać z policją, a wygląda w ten sposób jebany, wiecie, kurwa, ja... Ja nie kumam jego techniki kamuflażu, kurwa, o co tu chodzi, wiecie, to jest, to jest pojebane, naprawdę. Ja na początku myślałem, że Filip ma tak dojebane nogi yy, przez to, że trenuje judo, a tak naprawdę mieszkał na dziesiątym piętrze, a w windzie dosięgał tylko do trójki. Yy, pojebane. Wiecie, w ogóle jest kolejny jest u mnie na liście K J, wiecie, i tam uważajcie na K J'a jak siedzicie, bo jego śmiech jest bardzo zaraźliwy, bo jebany pluje strasznie. Ehm, uważajcie. Wiecie, ale Kołek ma ewidentne problemy z wymową, co zaraz zobaczycie, wiecie, i on poszedł do logopedy z tego powodu, ale logopeda nie mógł mu pomóc, bo Tomek nie ma nic do powiedzenia. Wiecie, jak patrzę na Mieszka, <laughs> nie wiedziałem, strzeliłem się, że on na sto procent wiem, że był harcerzem, kurwa, no nie? To jest jakby... Na sto procent był harcerzem, że zróbcie dla niego szałas! Magda jest znana jako w niektórych kręgach jako Wiolka lub M C Wowa. Nie wiem, czy słyszeliście? I teraz zacytuję utwór M C Wowa. Nie mów mi, jak mam żyć, pozwól sobą być. I pozwolili ci Wiolka i co? Kurwa, głupio ci?
Wiolka myśli, że ma talent muzyczny, ale na jej branży była klawiszem w więzieniu, kurwa. No to jest jakby... <laughs> Nie mogę. W ogóle Wiolka w swoim klipie odpala racę na plaży, nie wiem, czy to wzięliście. Jeśli myślicie, że to jest popierdolone, to nic bardziej błędnego. Wiolka nosi ze sobą racę na co dzień. Jak darcie mordy nie wystarczy, to żeby zwrócić na siebie uwagę, odpala racę na środku, kurwa, po prostu. W ogóle Wiolka ma tak wielki nos, że jak sobie dłubie w nosie, wyjmuje palec, to już ma hybrydę pierdolniętą. No nie? Tam jest, kurwa, oddzielny zakład, nie wiem, co tam się dzieje. <laughs> Oni jakby z zalewem się połączyli i przywitali się tak jak Eskimosi, to z ich połączonych nosów powstałby mega noch. Pozdro dla Jacka.
Jasiek Borkowski, właśnie, uwielbiam Jaśka, wielkie brawa dla Jaśka, bardzo fajny występ. Jeżeli się zastanawiacie, niektórzy mogą, że tak sko- skądś kojarzę tę mordę, parszywą mordę, ale nie mogę do końca sobie przypomnieć skąd, to ja wam przypomnę. Jasiek, jakbyś mógł na chwilę tutaj podejść. No, na chwilę. Jakby co, to kojarzycie go z gazet. Jasiek, i to jest prawda, Jasiek jest tak dumny ze swojego związku z siostrą y, y, tego Pawła y, Chałupki, tego stand-upera, że wytatuował sobie na penisie Chałupki Welcome to. Bartek Zalewski, Bartosz Zalewski, Bartek, Bartek Zalewski wygląda jak taka szlachetna krzyżówka inteligencji i menelstwa, wiecie, nie? Jakby studiował prawo, ale w Rosji, nie? Bartek ma zawsze ten sam swój ton, tam kojarzymy ten ton, że dawno, dawno temu siedzi sobie starzec i młodzieniec z plemienia Cherokee. I starzec mówi, słuchaj młodzieńcze, w każdym z nas żyją dwa wilki. Dwa wilki żyją w nas. No, ten łagodny i dobry, co prowadzi nas w stronę dobra, tak, tak. I ten zły, który jest zły i prowadzi nas w stronę zła, bo on groźny jest i zły. I one walczą sobie w nas z każdym ze sobą, w, w każdym z nas ze sobą walczą. I młodzieniec pyta, mistrzu, nauczycielu, rebę, a który wilk wygrywa? A starzec odpowiada, ten, którego karmisz mefedronem. A, to jest... Rafał Banaś, Rafał Banaś, o, tu jesteś. W ogóle to, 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 to mnie uderza strasznie, nie? Zauważyliście, że Rafał Banaś jest w chuj podobny do Jaśka Borkowskiego, nie? W sensie wyglądają trochę jak bracia bliźniacy z tego samego gwałtu. To jest piękne. Rafał, ale Rafał jest zdecydowanie wyższy, Rafał jest bardzo duży. Rafał jest tak duży, że jak miał rozprawę sądową, to mówił po prostu sądzie. To jest... Harry Zalewski, <laughs> to kurwa będzie głupie, ale spróbujmy. Harry Zalewski, bo ja bardzo długo się zastanawiałem i dumałem nad tym, kogo mi przypomina Harry Zalewski, nie? I doszedłem do wniosku w końcu, że kojarzycie tę bajkę Ratatouille Pixara? Nie? Nie? Te o tym gotującym szczur, szczur, szczurku takim małym, nie? On ma pasję do gotowania, ale tam był taki zły, czarny charakter, nie? Tam Anton Ego, on miał podkrążone oczy, okulary, taki łysawy i on był bardzo zły, ale na końcu się okazało, że on był dobry, tylko po prostu tam tęsknił za dzieciństwem i tak dalej, nie? No to Harry wygląda jak taki gość, który oglądając ten film w kinie wali konia.
Wiecie, że jak w, to jest, to jest ciekawostka. Wiecie, że jak wpisze się w Google y, grafika tam cipka Wiolki Walaszczyk, to już na pierwszej stronie wyskakuje zdjęcie jej męża Tomka? Wiolka myśli, że jej mąż Tomek, on uwielbia, jak ona mu lo- robi loda, że wprost ma bzika na tym punkcie. No nie do końca prawda, on po prostu lubi ciszę.
Pozwolę sobie zacząć może od góry. Rafał Banaś, bo Rafał Banaś pracował na basenie bardzo wiele lat i na rozmowie kwalifikacyjnej, co ciekawe, go spytali, czy umie pan pływać. I Rafał odpowiedział, nie, ale dosięgam nogami dna na głębokim. Także e, dostał tę robotę i wiecie, bo Rafał jest takim typem, który zawsze umie się jakoś tak dobrze ustawić, zakręcić i dosłownie po roku on już uczył pływać celebrytów. Takich jak Piotr Woźniak-Starak na przykład. Piotr Splin, yy, wiecie, bo musicie zrozumieć, że Piotrek robi tak zwany alternatywny stand-up. Taki, wiecie, nie taki normalny, śmieszny, tylko taki inny. Yy. I się zastanawiam, czy on to przenosi na wszystkie dziedziny, dziedziny życia, kochanie. Yy. Dziś wieczorem chciałbym, żebyś stanęła nago, zwrócona na południe. Ja obleję twoje pośladki miodem, obsypię suszonymi goździkami, potem gałązką akacji wyrysuję na twoich plecach znak nieskończoności, a zamiast orgazmu zostawię cię w takim niedopowiedzeniu. <laughs> Harry Zalewski, ty też bardzo serdeczny człowiek i często wspomina w żartach, że ma małego penisa. Żona ubolewa, ale synowie się cieszą, także... <laughs> I, I Harry powiedział mi kiedyś w rozmowie, że robi stand-up, bo jego żona lubi ostre żarty i ostry seks. I to jest prawda, lubi. Bartosz Zalewski, złoty człowiek, naprawdę, tylko ciężko się z nim gada, tak wiecie, tak normalnie, na co dzień, bo spytasz go, spytasz go, czy chce browara, to ci odpowie w rzeczy samej, w roku pańskim, minionym wprawdzie, acz przestępnym, byłżem na farmie chmielu, matuli mojej, ym, ym, działce kokainy, głodzie, zwycięstwa i porażki kształtują nasze wybory. Mój wybór to alkohol. Jest... <laughs>
E, Rafał Banaś. E, Rafał Banaś w swoim najnowszym specjalu Samozwańczy Szakal opowiada o tym, jak w wieku trzynastu lat pierwszy raz Straż Miejska go przeszukiwała i przeszukiwali mu wtedy portfel. E, W tym portfelu miał zdjęcie Michaela Jordana jako inspirację, bo jarał się koszykówką. I to jest spoko. E, Dzisiaj jak pożyczałem od niego na zapleczu stówę, to patrzę do portfela, a tam Marcin Daniec i Kutek. Jak widać, Mieszko nie lubi aktywności fizycznej. Kiedy w pracy dostał kartę Multisport, załadował ją do dekodera i szukał kanałów sportowych. No, czyli kurwa można. Michał Kutek. Michał. E, W zasadzie to dowiedziałem się ostatnio o, o Michale, no takiej pewnej przykrej rzeczy, że Michał jest uzależniony od masturbacji. E, I jego terapeuta podobno polecił mu robić piętnaście pompek za każdym razem, kiedy o tym pomyśli. No i kiedy dzisiaj na backstage'u Wiolka... Przy... I kiedy dzisiaj na backstage'u Wiolka zaczęła się przebierać, no to Michał nagle zaczął pompować. To głupio wyglądało, bo cała reszta z nas zaczęła po prostu walić konia. Filip Puzyr. Filip ma dziewczynę Agnieszkę. Agnieszka oprócz tego, że jest mądra, ładna, jest także magistrem matematyki. Filip ma nadzieję, że choć jedna bliska mu osoba będzie umiała jeszcze na niego liczyć. Filip jest tak przejęty swoją cukrzycą, że wywala Agnieszkę z łóżka za każdym razem, gdy ta życzy mu słodkich snów. Jasiek Borkowski. Jasiek Borkowski, no Jasiu był ćpunem dość hardkorowym. Kiedy dzisiaj Filip dawał sobie zastrzyk z insuliny w brzuch, Jasiek go zapytał, czy on może mu go zrobić. Harry był mistrzem juniorów w szachach. Dzięki temu tytułowi przestał być zwykłym pionkiem. Harry ma czterdzieści sześć lat, w żargonie dzisiejszej młodzieży jest boomerem. Niestety jak Harry mówi boom, boom, boomer, jego kutas nie rozciąga się. To będzie Wiolka Walaszczyk. Ktoś powiedział, że Wiolka najbardziej kocha swojego męża. Szkoda Wiolka, że dzisiaj nie przyjechał. Wioletta, Wiola, Wiolka, Wioleczka, Madzia, bo jak patrzę na to, co czasami odpierdalasz, to mam, mam, mam wrażenie, że mama ciebie też upuściła.
A propos mordowania ludzi, gdyby Jasiek Borkowski mógł zabijać spojrzeniem, to e, byłoby to klasyfikowane jako zabójstwo tępym narzędziem. E? No ale trudno go winić, bo z edukacji Jaśka nic nie wyszło, bo po gimnazjum nie chciał iść do szkoły średniej, tylko zajebistej, kurwa.
W Polsce ogólnie w komedii są trzy typy żartów. Są dobre, chujowe i no Zalew by powiedział. Zalew ma takie żarty, jakby ich nie wymyślał, tylko kurwa je wyrzucał na kostce, nie? Nigdy nie widziałem, żeby Zalew mówił na poważnie. W ogóle gdyby Zalew przemawiał na pogrzebie Kołka, to na bank nie mógłby się powstrzymać i pierdolnął coś w rodzaju hmm, a może powinniśmy go dla pewności przebić wampirem. O, o. W ogóle całe życie Zalewa wygląda jak weselny toast, który się wymknął spod kontroli. Że wiecie, że było kiedyś wesele, Zalew wstał i zaczął coś pierdolić, nie? Tak pierdoli, pierdoli, pierdoli. Ludzie już go nie słuchają, bo oczepiny, nie? On dalej pierdoli. Wyszedł z tego wesela, zgubił gdzieś kieliszek, dalej pierdoli. Zrobiła się z tego kariera w stand-upie i kurwa podcast, a młoda para już się rozwiodła dwa lata temu. No, no i Wiolka, oczywiście. Chciałem w ogóle powiedzieć w tym momencie, że jestem wielkim fanem zwrotu do Bigosu. Tak, w ogóle, jeśli ktokolwiek z was kiedykolwiek tak napisał w internecie, no to kurwa szapoba. Naprawdę, bo to jest tekst wybitny, bo pisząc do Bigosu, zarzucasz Wiolce, że jest wtórna nie, i nieśmieszna, sam powtarzając jak debil cudzy tekst sprzed czterech lat. To jest wyjątkowe, to jest, to jest bingo zjebania. To jest jakby Andrzej Duda podpisał sobie rękę. Nie? Dlatego cieszę się, że mamy tutaj kamery, bo chciałbym też przemówić do jeszcze jednej gwiazdy dzisiejszego roasta, do tych zjebanych incelów z ręką w gaciach, którym właśnie teraz fiutki miękną. E, moi drodzy, e, <laughs> chciałem wam powiedzieć, że ten bigos jest bardziej przeruchany niż skarpety spod waszych łóżek i kasjerki z waszych marzeń. Ile razy, kurwa, myślicie, że to będzie śmieszne? Naprawdę, do bigosu spryskiwacze są. Ile razy? Ile, kurwa? Y? Ja wiem, że Wiolka jest pojebana, bo mam gdzieś w telefonie w ogóle zdjęcie, jak Wiolka robi minetę żelazku, tak? No, to się po prostu zdarza, ale nauczcie się, kurwa, sami żartować i nie pierdolcie, że Pacześ lepszy, bo Wiolka Paczesia z całą jego kapuchą rozpierdala na kawałki i to jest jedyny bigos, który, kurwa, robi.